Witam wszystkich. Udaliśmy się do pana Edwarda Budysia, który zgodził się na przeprowadzenie krótkiego wywiadu na temat 70-lecia sportu w szkole. Jakie były warunki i sprzęt do ćwiczeń w szkole?
No właśnie, to była bolączka. Właściwie jak dzisiaj patrzę choćby na wyposażenie waszej, tu szkoły waszej w Sadlinkach, zespołu szkół, to w moich czasach, czy jako ucznia, czy jako nauczyciela, to nawet pomarzyć nie można było tak. Nawet sobie nie wyobrażałem, że kiedyś coś takiego w szkołach będzie. Jako przykład podam już dość późno, bo w latach 70. ubiegłego wieku, czy 80., czyli gdzieś 30-40 lat temu w Kwidzynie nie było, żadna szkoła podstawowa nie miała sali gimnastycznej. Jedynie taki z prawdziwego zdarzenia, jedyną salą mogła pochwalić się szkoła numer 4. Ona tą salę ma do dzisiaj, ale to jest w porównaniu z waszą tu salą, to jest mikrosala. Ona tam ma chyba wymiary 34 metry długości na 16 czy 14 szerokości. Wiem, bo jeździłem tam swojego czasu z uczennicami, z drużyną trenować tam, grać sparingi w piłkę ręczną, więc można było grać tylko czwórkami. 4 na 4 plus bramkarz, bo już więcej się nie mieściło.
No,
I to była największa sala w Kwidzynie. Natomiast w Sadlinkach nie było w ogóle sali. Była taka zastępcza, duża klasa, a tam w tym starym budynku, wy tam nie znacie tego, znacie tylko z zewnątrz, bo teraz to jest przerobione na mieszkania i tam każdy sobie przerobił te klasy, tam jak mu się tam żywnie podobało.
no, no, no. Tak, tak, tak.
Natomiast była jedna klasa większa. Ona, jak patrząc od frontu budynku, to po prawej stronie, od strony południowej, to była taka duża klasa. Nazywało się salą gimnastyczną. Tak, ona miała tam chyba, ja wiem, ze 40 metrów kwadratowych, może plus minus, może troszkę więcej. A więc można było tam gry, zabawy robić, żadnej gry zespołowej ani mowy nie było. Gry, zabawy, jakieś tam wyścigi rzędów, tego typu tam zabawy takie najprostsze, jakie można było. Było boisko, <clears throat> bo o sadlinki wam pewnie chodzi głównie, tak?
Tak, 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 głównie, głównie.
Bo ja pracowałem w kilku szkołach, więc te sadlinki są Jedną z, w której najwięcej czasu spędziłem. Boisko było ziemne przy szkole, które było zarazem również takim wybiegiem, <laughs> czyli na przerwach się po nim chodziło, żeby troszkę wstrzymać, to znaczy inaczej, żeby woda się wchłaniała, to w swoim czasie nawieziono szlaki takie, jak to się pozostałość po wypalaniu z kotłowni jakiejś z To była rzecz o tyle dobra, że woda szybko wsiąkała, ale to było przekleństwo, bo po takim WF-ie na tym boisku wszyscy przychodzili czarni jak kominiarze, tak, bo to się kurzyło i szczególnie jak sucho było.
No.
Jak była susza, pogoda sucha, jeszcze wiatr zawiewał, no to wszystko się to unosiło. <clears throat> I kiedy młodzież biegała czy grała w piłkę, no to wyglądali jak smoluchy potem. Później <clears throat> tam byłem przez jakiś czas dyrektorem, to znaczy przez prawie 10 lat w tych Sadlinkach. Właściwie to byłem gminnym dyrektorem, a podlegały mi Sadlinki.
Mhm.
Teraz nie ma tego nazewnictwa, bo to się wszystko zmienia z czasem, ale od 1980 do 1990 roku, czyli przez 10 lat, kierowałem oświatą na terenie gminy Sadlinki. Najpierw to była funkcja tak zwanego gminnego dyrektora szkół, a potem zmiany, bo to u nas zmiany to zawsze następują, zmieniono to na inspektora oświaty.
Mhm.
To samo było, tylko nazywało się inspektor oświaty. Potem to zniesiono, znów inspektorzy oświaty byli tylko w powiatach, a teraz w ogóle nie ma. Gmina każda ma tam jakąś komórkę oświatową. Także to są już historyczne sprawy. W tym czasie myśmy pozyskali, tam poczyniliśmy pewne starania i pozyskaliśmy od lasów państwowych teren, że tak powiem, położony nieco wyżej niż szkoła, zaraz za płotem, w stronę lasu.
Mhm.
I tam urządziliśmy boisko, dwa właściwie, no właściwie takie duże boisko, podzielone na boisko do piłki ręcznej i piłki nożnej.
Mhm.
Nawet taką małą bieżnię tam zrobiliśmy 60-metrową, skocznię w dal, ale to było wszystko ziemne.
Mhm.
No bo
No, no, no.
potem tu patrzyłem z zazdrością, że tak powiem, właściwie zazdrością i trochę ze zdziwieniem, kiedy tu było boiska asfaltowe były. One do dzisiaj są nieczynne.
No, że jak przechodziłem czy przejeżdżałem, że one się ziały pustką. Po prostu z dwie osoby gdzieś tam rzucały sobie do kosza, a tak to z całymi tygodniami się tu nic nie działo. Nie przychodziła młodzież w ogóle na te boiska. No teraz trochę do sali. Macie salę, to jest trochę inaczej.
No tak, tak.
Myśmy mieli tylko powietrze na zewnątrz. I na tym boisku. I często jeszcze na tym jednym boisku były dwie, trzy lekcje WF-u równocześnie. Tak jakby na sali macie, no bo się w planie nakładało.
Tak, tak, tak.
No, szkoła, co można było robić na tych lekcjach? <clears throat> Czy na tak zwanych SKS-ach, wy to macie teraz inaczej, pewnie UKS czy tak.
UKS, tak. UKS.
No to szkolne koło sportowe, tak to się nazywało. Dla dziewcząt oddzielnie, dla chłopców i lekcje wychowania fizycznego. Co można było robić? Piłkę nożną, piłkę ręczną i niektóre konkurencje lekkoatletyczne.
Mhm.
Trochę biegi przełajowe, no bo las, korzystaliśmy często z lasu, jeśli była pogoda, tam jest piękne tereny, zresztą tu też, górki, doliny, kotliny, ścieżki, więc do biegów przełajowych teren idealny. I muszę powiedzieć, że młodzież bardzo chętnie lubiła nawet chodzić, biegać tam po tych górach. Sami nawet jak była przerwa duża, to las za płotem, że tak powiem, to często tam biegały, szczególnie dziewczyny, bo ja dziewczęta prowadziłem. Chłopaki też biegali, ale raczej na papierosach. <laughs> Tak, tak. To się zdarzało również. I te konkurencje myśmy, że tak powiem, no, w pierwszym rzędzie przeprowadzali. Pan Januszewski, jeśli nazwisko to wam się obiło o uszy, bo uczył pewnie waszych rodziców, może nieżyjący już pan Janusz Januszewski, przez całą swoją pracę zawodową głównie uczył wychowania fizycznego i przysposobienia obronnego, którego już nie ma tego przedmiotu w szkole teraz. I on specjalizował się, tak powiem, w piłce nożnej.
Mhm.
To był jego konik i
Mhm.
tej dyscypliny właściwie pilnował i jeździł na zawody, na imprezy. Oczywiście. O sprzęt chyba się pytałeś.
Tak, tak.
Wielkim problemem było, żeby szkoła miała jakiś sprzęt. No przede wszystkim raz to z braku funduszy, a drugie z braku nawet możliwości zakupu.
Mhm.
To nie było tak, że się szło do sklepu i już tam czekał sprzęt, piłki takie czy owakie, inne, większe, do ręcznej, do siatkowej, do kosza czy do nożnej.
No tak, tak.
Trzeba było gdzieś tam zamówienia składać, czekać. No i oczywiście były bardzo drogie, jeśli chodzi o piłki, bo o nie głównie chodziło. I taka szkoła, w szkole na przykład jak było 3-4 piłki nożne do piłki nożnej pamiętam jak zaczynałem piłkę ręczną robić, to była jedna piłka i to jeszcze taka wielka, wypatrzona, której nie można było do ręki w ogóle chwycić. To już było wielkim sukcesem, jak było tak, że jak miałem w drużynie w tym kole 14 osób, rzecz było 14 piłek. To po jakimś czasie, ja wiem, po 2-3 latach dopiero doszliśmy do takiego stanu. Poza tym na tym boisku, o którym wspominałem, mankamentem jego było to, że bardzo szybko piłki się ścierały.
Mhm.
To podłoże tam, które miało w sobie ten popiół czy jakieś tam odpady, było bardzo ostre, były takie szkliste się robiły. W wymieszaniu z ziemią po prostu tarły te piłki. Te piłki się ścierały bardzo szybko i no, pękały potem. To były jeszcze piłki dętkowe, tak, trzeba było dętki, pompki i tak. No teraz jest to o wiele prostsze wszystko. Ja specjalizowałem się w piłce ręcznej, jeśli chodzi o wychowanie fizyczne. Z tym, że etapami. Jak byłem gminnym dyrektorem i tym inspektorem, to z WF-em sobie dałem spokój. Miałem inne sprawy do zarządzania, że tak powiem, ale potem od 90 roku znów wróciłem, bo na przykład pracując wcześniej w Debrowie Wielkim, tam miałem w całej szkole wychowanie fizyczne. Wcześniej pracowałem w innej szkole, też miałem od czwartej klasy wychowanie fizyczne. No, natomiast w Sadlinkach tutaj ze względu na obowiązki no, przez jakiś czas w ogóle tego nie robiłem, tego przedmiotu nie uczyłem. Dopiero jak sobie dałem spokój z tym dyrektorowaniem, to wtedy wróciłem z powrotem i nastawiłem się na piłkę ręczną.
A w jakich sportach może szkoła uczestniczyła?
No proszę. Tak, no właśnie wspominałem, piłka nożna to było, jak powiedziałem, to specjalność pana Januszewskiego.
Mhm.
Bo teraz jest troszkę inne, że tak powiem, coś, no, priorytety są inne w tej chwili w związku z halą. Wtedy nie było sali, więc piłkę można było na dworze grać. W szkole no nie ma szansy. Piłka ręczna to była druga i lekkoatletyka. Natomiast ręczna miała powodzenie. Myśmy jeździli przez 2 lata bardzo intensywnie na salę do Nebrowa Wielkiego. Byliście w Nebrowie na sali, może z was ktoś na jakichś zawodach?
Tak, tak.
To wtedy była duża sala, porównuję ją na teraz z tą, jest z Sadlińską jest o wiele mniejsza, tam jest 20, ona ma szerokości chyba 16 na 24 chyba. Także tam, albo 34, bardziej teraz nie pamiętam dokładnie. W każdym razie ona nie jest pełnowymiarowa. Tam siatkówkę można grać w kosza, ale już nie. Ale myśmy robili tam ręczną, na jedną bramkę. <laughs> Bo na dwie to w okrojonym składzie. I tu ogromną rolę odegrał pan Sławek Kłos. Znacie pana Sławka?
Tak, tak, oczywiście.
No. On wtedy już miał jeden autobus, to były lata 90.
Mhm.
I z własnej inicjatywy, to znaczy znaliśmy się już dużo wcześniej, ale wtedy przy jakiejś tam rozmowie, a może byśmy pojeździli trochę, potrenowali te dziewczyny, bo naprawdę były utalentowane, bo takie roczniki utalentowane, szkoda ich było i miały ogromny zapał do sportu. Szkoda było je tak puścić samopas, żeby po tym WF-ie nic. Jeździliśmy właśnie po 2 razy w tygodniu do Nebrowa, zbierając po drodze z Sadlinek, z Białek, z Olszanicy i wtedy do Nebrowa 14 ich było, tych grających, no chwilami więcej, ale niektóre zrezygnowały.
No, ale tak głównie.
I tam trenowaliśmy w tej sali, wieczorem oczywiście. Wracaliśmy, to już była godzina gdzieś 20, mniej więcej do godziny 20, bo wtedy szkołę już woźny tam zamykał. I no tak jednak efekt był taki, że jednego roku zrobiliśmy mistrza województwa, drugiego wicemistrza województwa. Także no Kwidzyn tutaj pokonaliśmy, także, a Kwidzyn jest bardzo mocny w piłkę ręczną.
No, nawet do dzisiaj.
Do dzisiaj, no dzisiaj, w tej chwili chyba dzisiaj, w tym weekendzie juniorki kwidzyńskie walczyły o Mistrzostwo Polski, w czwórce są już, zresztą rok w rok. W Chorzowie odbywa się tam finał, nie wiem jaki tam wynik, od piątku do dzisiaj włącznie. Pani Majdzińska tam pojechała z nimi. Z tą panią Majdzińską, z jej, to jak ona zaczynała, to myśmy też sparingi grali wtedy. W czwórce na tej sali, właśnie tam na tej małej sali zaczynaliśmy. Potem powstała sala ta koło szkoły numer 2. I to trochę w Kwidzynie rozbudowało, no, pozwoliło na to, żeby zejść z boisk asfaltowych i grać w sali, w hali. No, ta hala stoi do dzisiaj i ona tam spełnia swoją funkcję, ale już zawody odbywają się na wiejskiej tam. Problem sprzętu był zawsze. No myśmy piłki ze sobą wozili tam do Nebrowa. Potem się dogadaliśmy z Nebrowem, porozumieliśmy się tam z dyrektorem, że korzystaliśmy z ich piłek, bo po prostu szkoły się trochę wzbogaciły. Przybyło sprzętu, także już nie musieliśmy wozić, ale z początku worek piłek do autobusu i ten worek musiał wrócić z powrotem. W każdym razie jedną z tych dziewcząt, taką Martę Stępień, bramkarkę, to Elbląg chciał do klubu koniecznie. A on tam, zresztą Elbląg jest do dzisiaj czołową drużyną w Polsce, Start Elbląg, i tam, kiedy na turnieju one wygrały ten turniej, no to trener właśnie z Startu Elbląg, który prowadził elbląskie juniorki, młodziczki raczej, no zaproponował Marcie, żeby przyszła do internatu, do szkoły średniej, że zapewnione ma bez egzaminów wstęp do szkoły. No ale ona nie podjęła tego tematu. W Kwidzynie gdzieś.
Dobrze.
Szkoda, była niezwykle utalentowana bramkarka.
Jak pan wspomina tamte czasy i lekcje? WF-u przede wszystkim.
To znaczy tak, ja <laughs> wszystko co było, to wspominam bardzo miło. Ja zawsze w każdej pracy są jakieś tam problemy mniejsze czy większe, ale ja przede wszystkim doceniam i mile wspominam zaangażowanie tych młodych w tych trudnych warunkach, w tych niesamowicie takich prymitywnych, powiedziałbym, warunkach, zaangażowanie młodzieży, jak oni chcieli. Bo to jest taka prawda, że im jest lepiej, tym jest gorzej. To znaczy im lepsze warunki, tym się mniej chce. Mało tego, jeszcze takie żądaniowe postawy, a mi się nie chce, a piłkę dam, to mu trzeba podać, bo jemu się nie chce po nią biec. To było nie do pomyślenia. To byle coś się działo.
Witam wszystkich. Jesteśmy u pani Moniki Budyś, która zgodziła się na udzielenie odpowiedzi na dwa krótkie pytania. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zacznijmy od pytania odnośnie dawnych lekcji WF-u. Jak pani wspomina te zajęcia?
No, zajęcia odbywały się w zupełnie innych warunkach niż w tej chwili. W tej chwili mamy piękną nową halę sportową. Natomiast kiedy zaczynałam pracę w szkole podstawowej w Sadlinkach, sali gimnastycznej nie mieliśmy. Lekcje prowadziliśmy na dworzu, boiska jako takiego do piłki ręcznej nie było, czy też do piłki nożnej można było pomarzyć. Było zwykłe klepisko, czyli taka utwardzona mocno ziemia. Dużo biegaliśmy po lesie, dużo lekcji było w terenie. Chodziliśmy też na lekcje do Gminnego Ośrodka Kultury i tam prowadziliśmy zajęcia gimnastyki, był aerobik, były tańce, także tego typu lekcje były.
Dziękuję. Drugie pytanie brzmi, czy szkoła brała udział w jakichś konkursach? Jeśli tak, to w jakich?
W tamtych czasach, kiedy szkoła mieściła się w starym budynku, no to braliśmy udział w zawodach i piłki ręcznej, i piłki nożnej, pomimo tego, że nie było jako takich warunków do trenowania takiej dyscypliny sportowej, ale również był prowadzony zespół taneczny, który potem był kontynuowany, jak już przenieśliśmy się do nowego budynku, czyli tutaj do naszej obecnej szkoły. Także i tu rozwinęły się kolejne, że tak powiem, dyscypliny sportowe, bo i hokej, no i przede wszystkim piłka siatkowa, którą zaczęliśmy trenować, zanim jeszcze powstała hala, a była perspektywa powstania sali. Więc taką drużynę piłki siatkowej udało mi się stworzyć. Trenowaliśmy do późnej jesieni na dworzu, na boisku asfaltowym. Chłopcy w rękawiczkach trenowali. W tej chwili tam, gdzie mieści się świetlica, tam mieliśmy salkę gimnastyczną i tam trenowaliśmy umiejętności techniczne z zakresu właśnie piłki siatkowej. I udało nam się, bo dosyć wysokie miejsca w finale powiatu uzyskaliśmy bez sali, bez kompletnych warunków do tego, żeby móc taką dyscyplinę sportu trenować, jaką jest piłka siatkowa.
I tak to się zaczęło.
No raczej niewygodnie, sufit na 2,5 metra.
Dokładnie. Trochę jarzeniówek żeśmy potłukli, ale daliśmy radę. <laughs> Cel uświęca środki, także bardzo mile wspominam. Myślę, że chłopcy też. Z okazji właśnie 70-lecia szkoły będziemy tutaj wspólnie organizowali turniej piłki siatkowej. Mam nadzieję, że dopisze nam skład właśnie pierwszy, który te jarzeniówki potłukł ze mną. Tak, gdzie w rękawiczkach chłopcy do listopada trenowali, także ta ekipa, mam nadzieję, że dotrze na ten turniej, bo to z nimi się zaczęła tak naprawdę przygoda z siatkówką w naszej szkole.
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję również.